Cześć, witam Was gorąco w Pozytywnej Kuchni. Zapraszam Was dzisiaj do przygotowania bardzo prostej przekąski deserowej i nawet ci z Was, którzy nie są doświadczonymi kucharzami i nie są doświadczeni w robieniu domowych wypieków, taką przekąskę deserową z łatwością zrobią, a będzie to wafel. Wafel niektórym też znany pod nazwą andruty, chociaż ja przyznam, że ja andruty kojarzę jako takie białe, okrągłe opłatki, które były sprzedawane w sklepikach szkolnych w latach 90. Mój wafel będzie z nadzieniem z masy kajmakowej zmiksowanej z masłem. I dajcie mi znać, czy taka masa to jest właśnie Wasza ulubiona, czy może wolicie jakieś inne nadzienia i czy w ogóle jesteście w stanie po przygotowaniu masy wyłożyć nią wafel, czy najpierw połowę zjadacie tak samo jak ja i zawsze musicie przygotować jej dwa razy więcej.
Masło, które godzinę wcześniej wyjęłam z lodówki, teraz ucieram za pomocą miksera na puszysty krem, a następnie dodaję kajmak i ucieram całość, żeby składniki połączyły się na gładką masę. To jest bardzo ważny moment, kiedy trzeba powstrzymywać się, żeby nie zjeść połowy masy, tylko posmarować nią każdy płat wafla. Tak troszeczkę na oko trzeba obliczyć, ile mniej więcej masy będzie schodziło na posmarowanie jednego kawałka i kiedy jest już posmarowany, przykrywać go następnym. Wafla trzeba jeszcze odstawić na około pół godziny, żeby delikatnie zmiękł. Można obciążyć go delikatnie deseczką, na przykład na 10 minut. Gotowego wafla można pokroić na przykład w romby albo w kwadraty lub w trójkąty. Smacznego!